Siema, z tej strony Oski. Dzisiaj sobie nagrywamy Minecrafta. Jesteśmy w moim takim pokoiku, gdzie mam łóżeczko. I te obrazy chyba wiecie, po co są. O. W jednym jest moje skarby. Nie, ale dzisiaj tytuł odcinka będzie Oprowadzę was po moim świecie. Tutaj sobie dorobiłem jakoś tak, zrobiłem jakoś takie coś. Nie wiem, czy ma tam spoko. Zniknęła farma świnek, ale nie. O! I teraz powiem coś. Przed chwilą to powiedziałem to słowo. Napiszcie w komentarzach, co ja przed sekundką powiedziałem. Kto napisze dobrze, jest kozakiem. Zniknęło. Co? Z tego miejsca. Gdy się ogląda moje odcinki, to wie. I to zostało przeniesione. Tu mamy ziemniaczki, sobie prawie skończyłem już. O, i tu wyrównałem teren, żeby do Maćka było. Maciek TV tu mieszka. Sorry za to, Maciek, ale musiałem pożyczyć. Oddam ci to niedługo. Znaczy, jak wejdziesz na serwer, to ci oddam. I tutaj jest taki basenik nasz. O, patrzcie, ile tych owieczek jest. Mam je od 2 tygodni. Wiecie, ile tego jest? Zaraz do tamtego przejdziemy. Do tamtego ze szkła. To jest taka farma moja. Pszenicy. I tu też taka podziemna. O, tak ona wygląda. I to jest skrzynka na pszenicę. Dobra, jeszcze pójdziemy sobie tam. Tu jest jakiś tu posąg mojego kolegi. Tu jest farma trzciny i ziemniaków timera, którego dawno już na tym serwerze nie było. Tu była jakaś domek, czy tam budowla i ktoś to zniszczył, nie? Nie wiem, co się stało. O. A tu jest most, który zbudowałem Tymkowi. Nie. Z pół godziny się męczyłem nad tym. No. O, i zasiałem mu pszenicę. O taką tu. Ja mu pozbieram w sumie, żeby miał... No pszenicę ma te krówki, no to... No to bo tam trzeba pozbierać, nie? Proszę krówki, rozmnażajcie się. Róbcie bobo. Proszę. O nie. Dobra. Ileś tu mu odłożymy?
Tutaj sobie sam już pozbiera. Tu jest jego domek. Tu miał, to w magmie miał, bo zrobiłem mu trolla. Ale już na razie nie będę nikomu robił trollów. <clears throat> I chyba gwóźdź programu będzie chyba no taki fajny. Ten odcinek może być krótki, bo ja jeszcze dzisiaj nagram z 3, to wiecie, to trochę będziecie mieli do oglądania. A teraz tam idziemy na speedzie. Dobra. Winda do góry i winda na dół. Tu jest jeszcze winda jest do góry. Bierzemy ziemniaki i zrobiłem tutaj farmę świnek taką. Budowałem to 4 dni ponad. Dużo drewna na to poszło strasznie. Wiecie, jak trudno było te świnki <clears throat> tutaj sprowadzić? Albo jedna się nie słuchała, albo druga, albo tam trzecia coś. No wiecie, jak to jest z zwierzątkami w Minecrafciku. Myślę, że to tutaj będzie jeszcze trochę. I w następnym odcinku chyba sobie powiększymy farmę tych owieczek. <clears throat> I muszę przynieść ziemniaki trochę. I tu wychodzimy sobie. No i jesteśmy na górze. No nie wiem, czemu po prostu takie wysokie to robię, no ale mi się tam podoba. O, i zapomniałem wam pokazać. Będę robił jeszcze taki magazyn. Jeszcze będę robił taki większy. No to jest na razie malutkie. Oto. Tu tam mam wełnę całą. Tu mam wełnę. Tu się już nic nie mieści. Piasek? Piasek, aha, spoko. Ukończymy sobie szklarnię. Tu jest coś fajnego. Enchanting. Lapis mam. O Jezu. No zobaczcie, jaki mam ten kilof zniszczony. Zmarnowałem na to 3 kilofy. 3 żelazne. I tyle mi zużyło diaksowego. Więc z diaksami trochę stoję. No słabo można powiedzieć. Ile trzeba na ten blok piachu?
4. Ja jestem do piecyka. O, tu jest już 5 szkła. Może sobie jeszcze... Tu nie wiem, co będzie. Tu coś też chciałbym zrobić. Sobie dokończymy tą farmę. Nie. A. Słabiutko to zrobimy. Dobra, jeszcze tu. I tam trochę. To idziemy pozbierać. Patrzcie. I jest zalewany. Widzicie? Dobra, i kolejne 6. O kurde, węgla już nie mam. Trzeba będzie poszukać. Ale trzeba iść do kopalni. To ogarnę to po odcinku. Tym pierwszym. Bo następny odcinek, no znaczy następny, nie chcę, że następny, tylko no ten dzisiejszy jeszcze będzie tak gdzieś o 15 i następny będzie o 17. A dzisiaj tak nic nie robię, bo dzisiaj jest czwartek. Czy tam ta czwartek dziś. Jutro jest piątek. Jutro też będzie z 2 filmy na pewno. I przez te 2 tygodnie, bo nie chodzimy do szkoły, to no to będę nagrywał tam po 2 filmy, bo będę miał tam dużo czasu. Patrzcie, ile tych owieczek jest. Tam z 2 powybijam, żeby mieć no, z 40 tego mięska. Pyk, tyk, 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 tyk. I patrzymy. 42, no to tak gdzieś tak weźmiemy. I damy Maćkowi. Niech ma jedzonka trochę. Dobra, ma stak i tyle. I żeby wiedział, że to ode mnie, to mu włożę jeszcze wełnę moją. Żeby wiedział, że to ode mnie. Nie wiem, czy mam fioletowe owieczki, ale no są spoko. Maciek, proszę. Masz do skrzyneczki. A, to masz pan. No. Dobra. Dobra. Zrobiliśmy dobry uczynek dla Maćka.
Takie wiecie, dałem mu jedzonko. To chyba będzie na tyle w dzisiejszym odcinku, bo jeszcze trzy będę nagrywał, to wiesz. O, i napiszcie, co powiedziałem. Jak zeskakiwałem z tego. Napiszcie. Zeskakiwałem stąd, czego tu nie ma. Kurde, takie podpowiedzi wam daję, że... Dobra, to jest chyba na tyle w dzisiejszym odcinku na teraz. Trzymajcie się. Cześć!